Kontynuujemy naszą podróż z klimatem i z pasją. Dolny Śląsk jesienią przywitał nas prawdziwie zimową aurą. Natura lubi płatać figle, ale na spotkania ze zwierzętami nie ma przecież złej pogody. Docieramy do Złotego Stoku. To właśnie tu funkcjonuje zagroda edukacyjna należąca do ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych, stworzona przez Leszka Zasadę. Marysia, tak jak inni goście, którzy tu przyjeżdżają, miała przyjemność wyprowadzić tutejsze konie na spacer i przekonać się, co znaczy czterokopytne szczęście. Było bardzo przyjemnie i odprężająco. Przy okazji poznawała innych włochatych terapeutów, czyli mieszkańców Wesołego Rancza, a tych jest tu naprawdę sporo. Każdy skory do kontaktu i złakniony głaskania. Korzystają wszyscy, bo czy takie chwile nie przynoszą radości? Uśmiech automatycznie pojawia się na twarzy. Potem przyszedł czas na podwieczorek w innej części zagrody. Chętnych na przysmaki, jak można było się spodziewać, nie brakowało. Marchewki i buraczki znikały w mgnieniu oka.
Znany jest pan z tego, że kocha pan konie i to te konie też tutaj przyciągają w to miejsce.
No konie, wie pani.
Jakie konie tutaj mieszkają?
To zaczęło się, tak mówię, od jednego konia, nie? No a skończyło się jak teraz.
Jak to się stało, że pan stworzył taki zwierzyniec?
Wie pani, to <laughs> ze strony mojej mamy to dziadek tam w województwie byłem rzeszowskim, prowadził gospodarstwo, prawda? Najlepsze wakacje to były u tego dziadka właśnie. Dziadek miał konie, prawda? I to były najlepsze wakacje. Żadne wakacje się nie równały jak wyjazd do dziadka. Tak się złożyło, że nabyłem najpierw jednego konia, no a później tak przyszło, że jakiś drugi koń, trzeci koń i tak się zaczęło to rozwijać. Do tego jakieś inne zwierzęta, no i w końcu trzeba było zostawić wszystko i zająć się tylko tym. Samych koni już mamy dwadzieścia, do tego kucyki, trzy osiołki, no i tu kozy, barany, nie? No to też jest kilka sztuk. Jakieś dwie krowy, z tego różnego drobiazgu. Także tu mamy więcej na tym podwórku, jak nie jedna wioska ma w tej chwili, nie? Bo na nie jednej wiosce nie ma tyle zwierząt, co u nas jest na tym jednym podwórku, prawda?
Jak to się stało, że stworzył pan tutaj zagrodę edukacyjną? Zauważył pan, że to miejsce przyciąga innych?
Jest taka grupa ludzi, która chce na przykład swoim dzieciom pokazać, nie, inny, inny świat i zwierzęta. Taka zagroda edukacyjna, no to trochę daje to, że y, jakieś szkolne wycieczki się, grupy zorganizowane właśnie ze szkoły, z dziećmi, nie? Przyjeżdżają na zajęcia nie tylko po to, żeby tam zobaczyć konia czy kozę, nie? I mają wtedy, tak, tak, no można powiedzieć, dzieci właśnie pokarmią sobie zwierzęta, zwierzęta, kucyki czy tam osiołki to poczyszczą też, nie?
Tylko mieć taki bliski kontakt ze zwierzęciem.
A nie, nie chodzi o to, żeby tylko wsiadły i pojeździły, nie? Tylko żeby w ogóle poznały zwierzęta trochę bliżej.
A tutaj w tej części zagrody kto mieszka? Kozy. Widzę jakieś kozy miniaturki.
Tak, mamy kozy, Różne mniejsze, większe, nie, bo miniaturki są. Mamy kilka tych owiec, nie, i to barany kameruńskie, jakaś wrzosówka, normalna taka owca biała. No i lama, to jest wódz.
Zagrody edukacyjne ze zwierzętami cieszą się ogromnym powodzeniem. Wypoczynek na łonie natury to jedno, a kontakt z takimi milusińskimi, których na co dzień nie spotykamy w miastach, to drugie. Choć jak widać, trzeba mieć nierzadko poczucie humoru, bo zwierzęta, tak jak pogoda, czasami lubią płatać figle. Każdy powód do uśmiechu jest przecież na wagę złota.
Jak reagują dzieci na mieszkańców tej zagrody?
<laughs> No wie pani, to bywa różnie, nie? Bo są takie dzieci, które są nauczone, bo mają w domu ludzie czy psa, czy kota, czy ktoś w rodzinie, nie? Czy styczność mają ze zwierzętami. Ale jest w tej chwili dużo takich dzieci, które no na przykład ma dziecko czternaście lat, nie? To już nie jest takie dziecko i ono nie miało styczności z żywym zwierzęciem. Nie miało, nie? Nie miało. No i dotykało zwierzęcia prawdziwego tam ręką czy coś, nie? Żeby mogło ten. I to niektóre dzieci są w szoku, nie? I na przykład lama, chociaż z reguły to ona tam, ludzie nie są zadowoleni, jak pluje, ale dzieci to są ucieszone, <laughs> że nieraz latają za nią, żeby ta lama pluła, nie się później licytują, bo mnie opluł, bo mnie opluł, nie? Także to,
To ja mam nadzieję, że mnie lama nie opluje.
nie, że tak wie pani, to dzieci jak nie miały styczności, to też nieraz w pierwszej chwili takie z rezerwą podchodzą, nie? No bo koń jest duże zwierzę, czy krowa, czy coś, nie? Ale to trwa bardzo krótko. Tu są tacy, że zawsze i mało głaskania, nie?
<laughs>
<laughs> Nie beret?
A widzę, że beret to chyba taki tutejszy rozrabiaka.
Tak, tak. On był, akurat się urodził jako trzeci. Matka go nie chciała wychować i ja go wykarmiłem butelką.
A skąd ta nazwa beret?
Bo jak się urodził, to nie miał takich okazałych rogów, tylko tu na czole miał prawdziwy beret z białą antenką. No ale no niestety, no rogi wyrosły i berecika już nie ma.
A antenki już nie ma, widzę, ale berecik pozostał.
<laughs> No, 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 berecik pozostał.
Czuje się pan szczęśliwy w tym miejscu? Spodziewał się pan kiedyś, że pan z tyloma zwierzętami skończy?
Nie, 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 wie pani, bo ja miałem różne profesje w życiu, prowadziłem, różne rzeczy się zajmowałem.
Niech pan zdradzi, co pan robił w życiu.
Zajmowałem się trochę handlem, pracowałem kupę lat w lesie. Później w tym miejscu, gdzie teraz jest całe to ranczo, ten zwierzyniec, to miałem tartak, taki dość duży nawet.
A jednak przeznaczenie to zagroda.
Pani, no, zagroda, wie pani, no. Najbardziej się szczęśliwym, jak się lubi to, co się robi, nie?
To prawda.
Bez względu na to, co się robi, trzeba lubić to, co się robi.
Tak przyjazne miejsca ciężko opuszczać, chyba jedynie po to, by ponownie do nich wrócić.